Cześć, jest dzisiaj z nami Infinix Note 40. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek. Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę. Tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też, bo są ładne. Cena tego telefonu 1100 zł, bez tam złotówki czy bez 2 złotych, czyli 350 zł taniej niż Note 40 Pro, o tego, o którym już robiłem film. Czym jest uzasadniona ta niższa cena? Kilkoma rzeczami. Przede wszystkim tak, tutaj nie ma optycznej stabilizacji obrazu w obiektywie głównym, nie ma tutaj diody na podczerwień i ekran jest płaski, to też jest AMOLED, dokładnie z taką samą jasnością 1300 nitów, natomiast tutaj jest wyświetlacz płaski, tam jest wyświetlacz zakrzywiony, co myślę, że dla niektórych osób będzie zaletą, a nie wadą tego telefonu. Pudełko, bo pudełka w Infinixie są fajne, bo są bogato wyposażone. W pudełku oczywiście był telefon, którym się zaraz zajmiemy. Tutaj jest znowu ładowarka, bo tak ten telefon ma ładowanie bezprzewodowe i ma bardzo fajny etui, o, z takim MagSafe, czy jak to się tam nazywa, do którego przyczepiamy tą ładowarkę i nam się ten telefon ładuje bezprzewodowo. W takich pieniądzach to naprawdę niespotykana sprawa. Tutaj o właśnie było to etui, ale jeszcze tutaj oprócz jakichś naklejek mamy też szkło ochronne do naklejenia na wyświetlacz, jakby ktoś chciał. Tutaj zaś niżej mamy ładowarkę i ta ładowarka jest 45W, w tym mocniejszym modelu jest, z tego co pamiętam, 70W, także to jest jeszcze taka różnica. No, to sprzątam bałagan i opowiadam szybko o telefonie. Jedziemy na początek z budową. 190 gramów ten telefon waży, czyli jest taki średnio ciężki, płaskie boki, w przeciwieństwie do tamtego telefonu, gdzie to wszystko było takie ładnie spłaszczone, no bo tam mieliśmy wyświetlacz AMOLED zakrzywiony na boki, tutaj mamy płaski AMOLED. To wszystko oczywiście jest tworzywo, no, zbiera odciski palców, powiedzmy, że niespecjalnie lubię, ale jak zapakujemy to w tego case'a, a cały czas nosiłem ten telefon w tym case'ie, no to nie ma najmniejszego problemu. Wyspa z aparatami płaska, tak naprawdę tylko jeden sensowny, dlatego że drugi to jest 2-megapikselowe makro i wykrywanie głębi. Natomiast tutaj mamy diodę doświetlającą, ale tak samo diodę powiadomień. Mamy mnóstwo ustawień i za chwileczkę to pokażę, więc jeżeli nauczymy się trzymać ten telefon w ten sposób, no to jak ktoś będzie do nas dzwonił, jak dostaniemy powiadomienie, to to wszystko będzie się nam tutaj świeciło. Tył nie zbiera odcisków palców. I jest taki mieniący się w kolorze jasno-żółtym, tak bym to jakoś nazwał. Jest ok, jak dla mnie jest ok.
Tutaj mamy tackę na dwie simki bez możliwości zainstalowania karty pamięci, USB-C, głośnik numer 1, jest tak samo drugi głośnik i ja już pokażę, jak to wszystko brzmi, chociaż niektórzy będą krzyczeli, że to bez sensu. Pewnie tak, pewnie macie rację. No i jest tak sobie, za dźwięk odpowiada JBL. O. Natomiast na słuchawkach bezprzewodowych, bo tutaj nie ma wejścia na słuchawki, ten telefon gra naprawdę przyjemnie, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. Dwa przyciski, włączanie, regulacja głośności. Tutaj na górze tylko głośnik jeden i głośnik do tłumienia szumów podczas rozmów. Tutaj nie mamy nic. Fajne jest to, że te na przykład napisy, takie, które muszą być na telefonach, nie są gdzieś tutaj z tyłu, nie paprają nam tej tylnej powierzchni, tylko są poumieszczane na boku, tak, że ich tak naprawdę nie widać. No i w sumie za takie pieniądze do budowy absolutnie się nie czepiam. Teraz wyświetlacz. Tak jak już mówiłem, dla części osób będzie to duża zaleta, dlatego że to jest płaski AMOLED, a nie AMOLED zakrzywiony na boki. Full HD+ to jest rozdzielczość przekątna 6,8 cala, odświeżanie 120, jasność maksymalna 1300 nitów, czyli tak naprawdę teoretycznie do niczego nie ma się co czepiać, natomiast praktycznie jak zwykle u tego producenta czepiam się do tego Always on Display, które jest, ale zaraz nam zniknie i nie ma możliwości, żeby to Always on Display było na stałe. Rozpoznawanie twarzy działa ok, proszę bardzo. O, ja mam ustawione tak, żeby się odblokowało po przeciągnięciu i nie mam żadnych zastrzeżeń. I tutaj czytnik linii papilarnych, też szybciutki, więc też absolutnie się nie czepiam. W ustawieniach tego płaskiego wyświetlacza mamy kilka rzeczy. No to wiadomo, motyw jasny, ciemny. Gdzie mi się tutaj jasny, ciemny. Jasność ekranu automatyczna działa bardzo dobrze. Tutaj mamy styl kolorów, jaskrawy albo oryginalny z ustawieniem temperatury. Tutaj mamy Ultra Touch, czyli prędkość przesuwania i prędkość ruchu. Ja mam ustawione obydwie wartości na szybkie. Wygaszanie ekranu. To ja nastawiłem teraz na 5 minut, żeby mi się nie przygaszał. I tutaj jest częstotliwość odświeżania ekranu.
120, 60 albo automatyczna. Nastawiłem sobie na automatyczną. W sumie wyświetlacz jak dla mnie pierwsza klasa i absolutnie oprócz tego Always on Display, które nie wyświetla się cały czas, tylko na chwilę, to oprócz tego nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Działanie i oprogramowanie. Tutaj w zasadzie mógłbym powtórzyć dokładnie to samo, co mówiłem w tamtej recenzji droższego modelu, bo tutaj jest dokładnie wszystko to samo, ten sam procesor, przy czym tutaj mamy 8 GB RAMu, wirtualnie możemy je powiększyć o 8, tam mieliśmy chyba 12, jeżeli dobrze pamiętam. W Antutu benchmark, proszę bardzo, jest wynik, jeżeli dobrze pamiętam, taki sam, 435, czy tam bardzo zbliżony, 435 tysięcy punktów, czyli telefon działa dokładnie tak samo, szybko, przyjemnie, bez jakichś większych problemów. Zaraz sobie coś wczytamy, żebyście zobaczyli, jak to działa. Wejdźmy sobie tutaj. Chyba już zrezygnuję z pokazywania pudelka, bo ostatnio jakoś przekracza to już jednak nawet moje granice i tam nie ma na co wchodzić. No tutaj sobie wejdźmy na wirtualne media, czemu nie? Tak, to się wszystko przewija. Jakiś artykuł, proszę bardzo. To wszystko jest ok. Trzymanie zakładek w pamięci jest takie sobie, czyli po jakimś czasie wszystko jest jednak z pamięci wyrzucane. No ale tutaj jeszcze gdzieś widzicie, przed chwileczką byliśmy, no to jeszcze to wszystko jest. No, więc do działania się nie czepiam, zwłaszcza w tym budżecie za te 1100 zł. Do oprogramowania też nie, Android 14, nakładka Infinixa. Jedyne, do czego ja się jakoś nie mogę przyzwyczaić, to jest właśnie to ściąganie rzeczy z góry, także tutaj powiadomienia, tutaj ustawienia, czyli a la iPhone, a tak wyszukiwarka, no to tak, no i tutaj nie ma tej karty bocznej Google'a, tylko mamy taką kartę Infinixa, więc też jak ktoś jest przyzwyczajony, żeby tutaj mieć ten panel z informacjami najczęściej pokazywanymi, dostosowanymi do jego wyszukiwań, no to tutaj niestety tego nie znajdziemy. Jest aplikacja do motywów, jest sklep Infinixa i tych śmieci nawet, mówiąc szczerze, tutaj nie ma w porównaniu na przykład z tym Realme, który ostatnio miałem, no to żaden problem. Jest Folax, czyli taki asystent głosowy, ale on mówi po angielsku, po polsku nam jeszcze nic nie powie.
No i to w zasadzie byłoby na tyle, czyli do oprogramowania, do działania w tym budżecie zupełnie się nie czepiam. To co, zdjęcia, filmy. Podobnie jak w tamtym droższym telefonie mamy obiektyw główny 108 megapikselowy ze światłem 1.9, ale tutaj, ponieważ to jest tańszy telefon, to nie ma optycznej stabilizacji, tam optyczna stabilizacja była. 2 megapiksele makro i 2 megapiksele wykrywanie głębi, z przodu 32 megapiksele, a tak sobie myślę, że właśnie jeszcze nie pokazałem, jak to wygląda, czyli ta dioda, to jeszcze Wam szybciutko pokażę, jak to jest w ustawieniach, bo to w sumie jest ciekawe, jak ktoś będzie chciał, no to może sobie tego używać, przy czym to się nazywa dziwnie aktywne podświetlanie krawędziowe. I tu jest efekt podświetlenia, żywy, rytmiczny, albo AI, czyli dowolny. No i jak przyjdzie nam jakieś powiadomienie, to wszystko będzie się nam tutaj świeciło. Wracamy do zdjęć i do filmów. O tym, jakie są obiektywy, już mówiłem. Aplikacja wygląda dokładnie tak samo jak w tamtym telefonie, czyli tutaj vlogi z kilkoma szablonami, film w Full HD i w 2K, przy czym nie ma optycznej stabilizacji, jest elektroniczna, ale ona działa naprawdę bardzo fajnie. Tutaj są zdjęcia. Optymistycznie dosyć producent pod palcem daje nam przybliżenie trzykrotne. Moim zdaniem lepsze byłoby dwukrotne, dlatego że to trzykrotne już jest takie średnie, tryb portretowy, tryb nocny, więcej mamy zwolnione tempo, poklatkowy, podwójny, krótki film, niebo SI, tryb profesjonalny, panorama, dokumenty i strefa AR. I jak wyglądają zdjęcia? Zdjęcia są ładne, zdjęcia są po prostu ładne, moim zdaniem są adekwatne do tego, ile musimy za ten telefon zapłacić. Kolorki są naturalne, nie są przesadzone. Zobaczcie na przykład tutaj. Ta zieleń jest taka, jak wygląda na przykład w tych telefonach Realme ostatnio, które miałem. Ta zieleń tam, ta saturacja była taka, że ta zieleń już jest bardzo żółta, nienaturalna, a tutaj wszystko wygląda tak, jak to widzimy naszym okiem, czyli po prostu ładnie. Nawet, proszę bardzo, latające stworzenie na kwiatku jest jakoś tam ostre, chociaż może tutaj niespecjalnie, ale no to z bliska to zawsze problemy są. Ciekawy jestem w ogóle, co to jest. Nie wiem. No nieważne. Tryb portretowy, proszę bardzo, jest rozmycie tła. Całkiem przyjemne, jak widzicie. I też dosyć dokładne. Więc w sumie nie narzekam. Tryb nocny, proszę bardzo, tak to wygląda. To jest tryb nocny, który rozjaśnia, to jest zwykły. W sumie zwykłe zdjęcia też są całkiem, całkiem.
Jak jest ciemno, no to też tak zupełnie, zupełnie ciemno, no to zobaczcie, tutaj jest w trybie nocnym, tutaj jest w zwykłym trybie, no tutaj tego napisu w ogóle nie widać. Tutaj proszę bardzo, więc też za 1100 zł absolutnie narzekać nie będę. No, to już więcej nie gadam, oglądajcie. Filmy są naprawdę fajne, zwłaszcza te z rozmyciem tła, ale to już sami zresztą sobie oceniajcie. 1, 2, 3, witam. To jest nagranie Full HD. W 30 klatkach na sekundę można jeszcze nagrać 60 klatek na sekundę i można jeszcze nagrać wideo w 2K. Jest jak w bajce. Chociaż jesteśmy naprawdę w centrum Warszawy, tak wyglądają pracownicze ogródki działkowe, czy jak one się tam nazywają. No i <laughs> jak zaczyna kwitnąć, no to jest tutaj pięknie, a w dzień powszedni, taki jak dzisiaj, jest tutaj też pusto, w związku z czym to jest niesamowicie przyjemne miejsce na spacer. Zobaczymy jeszcze, jak można bardzo się przyzumować. Dziesięciokrotnie. Z szerokim kątem mamy spokój, bo go nie ma.
Dzień dobry, a to kamerka do selfie i tutaj można nagrać wideo, tak jak w tym momencie widzicie, z rozmyciem tła i to nawet w rozdzielczości Full HD. Na wyświetlaczu wygląda to nie najgorzej w ogóle. Nie najgorzej widać wszystko na tym wyświetlaczu, to jednak jest potęga AMOLEDa, chociaż nie jest on najjaśniejszym AMOLEDem na świecie. Jak jest bardzo, bardzo mocne światło, no to wtedy może nie jest tak genialnie, ale i tak jest moim zdaniem naprawdę bardzo przyzwoicie jak za takie pieniądze.
Co nam jeszcze zostało? Bateria 5000 mAh, czyli tak samo jak w tamtym modelu. I tak, ładowanie przewodowe 45W, czyli wolniejsze, 50% 26 minut, a do pełna w jakieś 50 minut, tak mniej więcej. Jest też ładowanie bezprzewodowe, 20W. To jest świetna sprawa, jest tak samo ładowanie bezprzewodowe zwrotne, także w tej klasie urządzeń, w tej klasie telefonów czegoś takiego inni producenci najzwyczajniej w świecie nie oferują. I teraz ile ten telefon wytrzymuje na baterii? W moim używaniu to jest 1,5 do 2 dni, ale oczywiście jak go gdzieś tam przyciśniecie, jak będziecie chcieli grać, no bo też wtedy da się tutaj spokojnie pograć, to też jesteście w stanie rozładować ten telefon w ciągu dnia, ale na przykład jak ja wychodziłem, robiłem zdjęcia, jak wiadomo, obiektywy zżerają tak samo dużo energii, to i tak tego telefonu w jeden dzień nie rozładowałem. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Telefon dużo tańszy, 350 zł, jeżeli dobrze liczę, tak? Tak. Od tamtego telefonu mocniejszego, Note 40 Pro. Kilku rzeczy oczywiście nie ma, ale wydaje mi się, że jest bardzo ciekawą alternatywą, a dla kilku osób, które na przykład nie lubią zakrzywionego wyświetlacza, tylko wolą wyświetlacze płaskie, <laughs> będzie tak naprawdę lepszy niż tamten telefon. Ta brak optycznej stabilizacji obrazu, w sumie no, widzieliście te filmy, naprawdę ta stabilizacja elektroniczna tutaj bardzo ładnie się spisuje. Generalnie jestem zaskoczony tym, co dostajemy za te pieniądze, no bo moim zdaniem inni producenci każą sobie płacić dużo, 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 dużo więcej, a dają nam dużo, dużo mniej. Natomiast tutaj w dzisiejszych czasach, na dzisiejszym rynku otrzymujemy naprawdę bardzo uczciwy stosunek ceny do jakości, jakości do ceny. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!